I was looking for Mina as well.
Okay.
Let's go to the hospital.
I'm looking for her as well.
You don't pay me so much, so I will talk like this. I don't fucking care about this job anyway.
This game is crap. So do my job. Yeah.
<laughs> I never wanted to be a voice actor. I don't fucking care about my life, man. Yeah.
To brzmi jak koleś właśnie, który doświadcza efektu motyla. <laughs>
Nie, to brzmi, jakby wzięli kurwa woźnego normalnie, żeby im nagrał kilka kwestii.
White Day.
I don't know what should I say. Czekaj, co ja mam zrobić?
Upper water.
Apałota.
Apawota of the river. Daruda Sandstorm. Daruda ondulacja. Nie, ryża ondulacja, sorry.
Czekaj, to jest inna mapa? Czy ta sama? Nie, to jest ta sama.
Tak.
A, czyli mam pójść tam, skąd. Kurwa. Czekaj, czyli teraz zaczynam po drugiej stronie.
I musisz przejść na drugą stronę.
Z powrotem, czyli muszę przejść jakby. No. Wiadomo. Chodź.
Come here! Come here, she, here. C, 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 c.
Dobra, chuj was! Jolo. Biegnij. Biegnij! Aaaa! Aaaa! Wow, co to było?
O! Można napierdalać. Hama!
What are you going to do with
O, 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 o.
Wow.
Ty, zaraz mi miejsca zabraknie, kurde, na to wszystko. O, to jest ta sama, która była przed chwilą. I też dzień trzeci, tylko o 16:00.
Co to jest Keimakino, ta postać, którą gram?
Nie, to jest ryża ondulacja.
Wow, ktoś z gunem. O, zajebali ją.
I don't even care anymore.
I don't know what I'm doing here.
She just fell. And I leave her.
I was looking for Mina as
Teraz musisz zagrać postać przerażonej kobiety. Oh, help me.
I'm looking for my sister.
<laughs> Where is my sister? <laughs>
Skuta brada!
Jaka przeróbka, kurwa, zapierdalają na skuterze. Where is my sister, skuta brother?
Kute bobo.
Ja brzmię jak skute Bobo. Mniej więcej mam tyle włosów co Bobo, więc właściwie pasuje.
Dobra, wait here. No kurwa. O, mam broń.
O!
A, no to luz.
A, on ma tego. On ma ten klucz.
On ma... Klucz ma, kurwa. Dobra, czy sprawdźmy tutaj szopę. Nie ma nic. No gdzie ręcznik?
Ksiądz zabrał, żeby się podcierać pod... No, dobra.
A tu jest zamknięte. Księdzu. A wejdę tu?
Księciuniu złoty.
Księciu złoty, 5 złotych?
Ona tak stoi?
Kurwa.
Kurde? A nie, a, bo dobra.
O, schowała się, ty. Nieźle, nieźle.
Myślałem, że to ona leży na glebie.
O kurwa, to jest ten? Nie. A nie wiem. Kto mnie zobaczył? O kurwa. Wolol, kto mnie zobaczył?
Co jest?
Nie wiem.
Idzie za tobą?
Ludzie,
Idzie, dobra.
Lol. Księciuniu. Księciuniu złoty, proszę mnie zostawić. O kurwa.
Don't choke me.
Ja pierdolę, uderzam. Kurwo.
Oh no. I died.
Oh no.
She choked me.
I don't feel so good.
I was looking for
Dobra, kurwa mać, sklejcie to.
I was looking for her too. Juhu.
Dobra, trzeba być chyba bardziej uważnym. Nie wiem.
YOLO, Yahoo!
Ja bym wpierdolił temu typowi, tylko że o, jakoś taką w drzwiach stanął niewygodnie.
Ty grasz to jedną ręką?
Kurwa. No. Ej, czy oni mogą szybciej popierdalać? Zobacz to. To jest kurwa niemożliwe.
Jeszcze te stopy do góry, jak idzie.
Czy ktoś tutaj jest?
Is there anybody out there? Everybody listening to me. Da, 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 da.
No jak nie działa?
Jak no tło? Jakże... Ty, ale pytanie brzmi... Kiedy to było?
O fuck, no tak. To mogło być wcześniej. What the fuck?
Nie wiem.
Co, weź się wróć. Co tam było napisane? Po prawej stronie jak kliknąłeś. There is a facet? Bo to co?
Facet. Facet. Nie wiem, co do końca znaczy. Locked door. Kurwa no. O! Wow.
Dojrzał ciebie, dojrzał ją. Można napierdalać.
Czas napierdalać.
Impreza!
Jebcie. Jebcie.
Na 5.
A to kto?
Następny? Idzie.
Ale gdzie?
Za tą bramą.
Gdzie idzie? O, chodź tu, kurwa. Zbyszek.
Ty, ale jak go kurde przytrzymała agro na sobie.
<laughs> Dobra, biorę jeszcze raz ten młotek. Czekaj, co on mówi? A.
What are you going to do with that?
I to mieliśmy zapisane już. What are you doing, Agrippa?
Uuu. Biuletyn znalazłem.
Bileten?
Jak to tam się zwie? Naprawa tych...
Tam przeciwpowodziowych?
Tamy?
Przeciwpowodziowej?
Kurwa, nie kucaj.
Bardzo ciekawe.
Tak, gdzie jest chłop z bronią, bo to mnie zastanawia. Gdzie on się patrzy? To jeszcze tu chcę wejść. Może coś tu jest. Jos, widzisz to?
Co?
Zepsute drzwi, ale lekko uchylone. Jest możliwe, że ktoś mały mógłby się tutaj zmieścić.
Oh, it's open.
Dziecko.
No właśnie tam.
Go inside.
What? You want me to go inside?
Wow. <gasps>
Or either way, I will go inside you.
Ten chłop jest za gruby, czy co? Co ona znalazła?
Pałę. O!
U kurw. Jezu, ile tego się zaczyna robić.
No. Ja będę musiał to potem uporządkować. Dojrzał cię?
Jo, on jest... Gdzie on jest?
Tam jest. Co?
On tutaj jest.
Ja myślę, że on jest dalej.
Ja w ogóle myślałem, że ona nie wyszła, kurwa. Dobra, chodź. Pójdź na kucaka.
Oh my fucking god.
Please.
Please, please, please.
Give me gentle kiss. No jak? Przecież ona idzie chyba. No.
No. Mission accomplished.
Ulala.
Ja pierdolę, dzień... Czekaj, ryża, onda, nie. Dobra.
What's going on?
Mina?
Huh?
Straszne. Okej. Jakieś zapiski medyczne? Sprzed 27 lat.
Zapiski. Zapiski twojego starego sprzed 27 lat.
Nic ciekawego by tam nie było.
Yo.
Leżałem w gaciach i skarpetach przed telewizorem. <laughs>
Wyjebałem spirit.
Nie, i chłeptałem browara jęzorem. <laughs>
<laughs> Czekaj, czy to już nie było?
A gdzie <laughs> jesteśmy?
<laughs> Gdzie kurwa jest? Yo, czekaj. Link navigator, please. Ej, co to jest złote?
To jest now playing.
O, jest. Now playing. Ej, żeśmy czegoś tu nie zrobili.
Trochę lipa. A jaki jest objective?
Czekaj, a tutaj widzisz, są takie linie.
No.
Gdzie mnie to prowadzi, kurwa? Jak mogę tak skakać między tym? O, dobra.
O, o, o.
U. Nawiązuje do Kyoya Suda dzień pierwszy.
O 8. No i co to było?
A co by... No właśnie możesz zobaczyć. To jest spoko.
A, to jest to. Okej.
A, to jest to, że oni tam chodzą po tych polach ryżowych.
No, no, no.
No i co jeszcze?
A w drugą stronę? A to jeszcze.
Ej. Tutaj było...
To jest movie, po prostu taka scenka, no.
Cutscenka.
A, to jest to, co widziałeś przed chwilą.
Aha, to było to, co było przed chwilą.
Mhm.
A to? Czekaj, czemu jest czerwona linia? A, bo tego żeśmy nie widzieli.
A było tak, że do tego kościoła chyba weszło, ci rodzice weszli.
Weszli rodzice, no. No, no, no.
To było, to było. No dobra, no to kurwa, ale to co ja mam zrobić? Jakiś Dosojin's coming? Dosojin. Jest na Dosojin coming.
Dosocin kamień.
O, jest, jest. <gasps> Ale to się nie dało wejść.
Teraz się da.
I teraz pytanie brzmi, tu się zaczyna pojawiać to pytanie w tej grze. Czy, żeby zrobić ten drugi objective, musimy zrobić w innej misji kimś innym coś?
No bo teoretycznie było tam jakieś nawiązanie do innej misji, tak? W której też wszystkiego nie zrobiliśmy. Jeżeli tam byśmy zrobili wszystko, to może od razu byśmy mieli określony drugi obiektyw tutaj, tak to dobrze to rozumiem?
Znaczy mamy określony drugi objective, tylko że...
Teraz mamy, ale za pierwszym razem go nie mieliśmy.
No właśnie. Dobra, czekaj, pójdę zobaczę.
Czyli co, czyli tak naprawdę się nie dowiesz... Nie dowiesz się, że czegoś nie zrobiłeś, dopóki nie będziesz powtarzał misji.
No bo pamiętasz, co to było? To był ten łańcuch na tej bramie. I tutaj muszę iść. O. No i co kurwa mam zrobić, ty?
Trzeba szukać czegoś, żeby rozpieprzyć ten łańcuch.
Au.
O. Z lewej. Kurwa, z prawej. Nie byłbym dobrym nawigatorem. <laughs>
<laughs> Źle. Ale go jebłem.
Yeah.
No dobra, ja pamiętam tą misję, ale tutaj już nic nie było więcej, kurwa. To jest problem. No nie?
Ej, move the trolley.
Powinien chłop wyjść chyba. Oj!
Ogarnięcie mapy.
Kto mi na plecy wchodzi?
Poza tym do przecinania kabli to nic.
Mi się wydaje, że ktoś inny chyba musi tą bramę otworzyć albo coś. No dobra, to jest dokładnie to samo, co było wtedy, nie?
To możesz przełączyć, czy nie? Ten tutaj? No nie, bo to by nic nie dało właściwie.
Nie wydaje mi się, żeby to się cokolwiek zmieniło. O!
Wtedy z tego nie dało otworzyć.
Wtedy się nie dało tego otworzyć. A to jest akurat głupie, bo
Nikt nic nie zrobił.
nikt nic nie zrobił. Po prostu nagle powtarzam tą misję i o, otwarte. A to bez sensu jest, uważam.
No.
To jest bez sensu.
No i masz kilof, kurwa.
Fotografia. Okej. I mam kilof. No to kilofem możemy rozjebać to na pewno.
No.
Kurwa, ej, no to...
O, zamknięty ten na klucz. Gabinet jakiś na klucze.
No jakiś schowek na klucze, no jaka skrzyneczka na klucze.
Kurwa, ale no to bez sensu akurat uważam.
Oj, bo nikogo więcej to nie było.
Zwłaszcza, że ta gra... Zwłaszcza, że ta gra się skupia na tym tak.
No.
To jest tym bardziej takie nielogiczne. To już mogli dać kurwa coś w stylu, że ktoś to otworzył czy coś. Jak już chcecie kurwa tak robić.
Nawet w cutscence, nie?
Ups.
A, spudłował.
Dobra, go trafiłem.
Spudłowałeś po raz pierwszy chyba. W tej grze.
Chyba ta. No dobra, ale to zrobimy to w takim razie. Ale to powiem ci, że byłem bliski tego, żeby nie sprawdzić, czy to jest otwarte, bo myślałem, że nie będzie.
No bo nie dziwię się, no to logiczne, bo się nic nie wydarzyło z tym.
Bo on mnie widzi, ja go nie widzę, nie? Dziadu! Ja pierdolę.
Najebał się, daj mu spokój.
Ech, no stary, to się najebał.
<laughs> Kurwa, kilof mu się rozjebał przy okazji.
Ale przyjeba. Kurwa, dobra, czekaj, sprawdzę, czy na pewno nic nie ma, nie? Jakby coś było, to chuj. No dobra, chyba po prostu trzeba tędy iść. Nice.
Good.
Naoko Mihama. O!
Oh,
Jakaś nowa?
Ta.
this sucks. I want a shower. Oh, where is everyone? <sighs> Oh.
Nawet fajek nie ma. Biedna.
An outsider. Now you're involved too.
I seem to have gotten lost.
It's all her fault. She hasn't aged in all these years.
Co on ma tak z warą?
She's a monster.
Nie wiem.
I'm sorry, I don't understand. But anyway, how do I...
Do you want to be like that? Do you want to live forever?
Huh?
<laughs> Za głupia jesteś, żebym z tobą gadał.
Ugh!
<laughs>
That's why I hate the countryside.
<laughs>
No, ta przynajmniej dojebała performance.
Jak jajko łono. Dzień pierwszy, 19. Mamy drugi obiektyw dla niej.
O, dobra, to poczekaj.
No way. I was just here. If you're out there, filming me going round and round in circles, I'm gonna kill all of you!
Dziewczyna z miasta przyjechała na wieś.
No.
They shouldn't be allowed.
No.
Że błagam, jak skończy się scenka, to pokaż, jak ona wygląda w rzeczywistości. Te zdjęcia to są tych osób. Zrobili ją strasznie.
Oh. Oh. Oh, what's going on here? I'm not so crazy that I'm having hallucinations.
Ale ona ma koszulę. Tata?
What was that? Creepy.
Daj browara. Nie, dobra, wygląda tak samo.
Tak wygląda na nie.
<laughs> Nie no, wygląda normalnie, wygląda to jak w grze, więc właściwie nie zrobili jej krzywdy.
To co tu jest?
O, ile nie od tych.
Zebrałem coś.
A, to jest to z kopalni. Aha, super.
Okej, nic z tego nie wynika w sumie.
Mhm.
Legenda o kobiecie, co żyła 800 lat, ponieważ zjadła
Merman?
jej takiego męską syrenkę.
Mermaid, Merman, no właściwie może. <laughs>
O, i nigdy, nigdy się nie starzała i ubierała się jak ta zakonnica. A to wiesz co, coś bardzo możliwe, że to jest prawdziwa legenda, wiesz? Chyba.
No, ja myślę, że...
Legend of Yaobikuni. Jest. No, to jest prawdziwa legenda. I to jest dokładnie taka sama. Z tego co widzę.
Okej.
O kurwa, wygląda przerażająco. Taka kurwa. What the fuck? Wygląda jak syrenka. Taki demon syrenka. A to ta statua, co on znalazł, tak?
Okej. Właśnie miałeś to skąd my to mamy?
No dobra, to jest takie jakieś religijne kolejne rzeczy, nie? Z tej wioski.
Religijne bzdety.
Tak, że one są stawiane zapisane na granicach tego miasta, żeby odpędzać zło, tak?
Mhm.
Coś w tym stylu.
Czyli typowa religijna pierdoła.
Wiesz co, ogólnie nie wiem, czym jesteś, chyba nie jesteśmy w stanie zrobić dwóch obiektywów na raz, wiesz? Tak czy siak.
No tego się nie dało na przykład zrobić. A dziwne, bo...
No tak, to prawda.
Kurde, to jest Naoko Mihama, tak?
No.
Jest 19 i teoretycznie powinniśmy mieć dla niej drugi obiektyw. Ma zapisane.
Znaczy, możliwe, że możemy go teraz zrobić, tylko mi się wydaje, że drugi obiektyw się pojawia, kiedy powtarzasz misję, wiesz?
To by było... No. Myślałem, że to działa w ten sposób, że jak odkryjesz coś na jednej mapie inną postacią, to masz automatycznie drugi obiektyw pokazany.
Właśnie, mi się wydaje, że to nie chodzi o to, że... Znaczy, to, co nam wtedy pokazało, to oznacza, że możemy ten drugi obiektyw wykonać. Po prostu, wiesz?
Aha.
Ale nie pokazuje nam go, jak przechodzimy pierwszy raz.
Okej.
Zresztą i tak musimy, wydaje mi się, najpierw przejść tą misję z pierwszym obiektywem, a później... Znaczy nie musimy, nie możemy chyba najpierw przejść też...
Surprise, motherfucker!
O kurwa, dziad. Co? Ale skąd? O!
<laughs>
Łopata.
Pasowało do tej babki.
O! No kurwa, weź mnie z tą łopatą.
<laughs> Ładnie wytrzymała, kurde, zdzielenie łopatą, to nie jest taka słaba.
No. A tu nic nie ma.
To jest już piwnica przygotowana dla niej.
O! O! Chuj, odpalam. What?
<laughs> Może ona ma straszną mordę.
Jak ona ma mor... No właśnie, nie? Kurwa, chyba przejebałem sobie tą misję. O!
Nieźle, nieźle, biegnij.
O kurwa, ktoś ma guna. Czyli ona jest w tym samym miejscu co ten chłop, tylko nie ma kurwa guna, zajebiście. What the fuck? O!
Why are you running? Why are you running?
O!
Dobra, biegnie dalej.
O!
O, nie, idzie.
No. Ucieknę? Kurwa, no dojdę gdzieś czy nie?
No, ona już jak dochodziła.
Jo, ona uciekła?
Skończyłeś misję? Co?
Co?
Jestem w szoku.
Ej, ja tak samo.
Ej, wiecie, ja myślałem, że kurwa tu nic nie ma.
No, znaczy no... Na mapie nic, no, no coś na pewno było, ale ja pierdolę.
Ale to fajnie w sumie. <laughs> Ale to było głupie.
Zwabiłeś kurwa wszystkich do siebie i spierdoliłeś.
What is this? This village. Those people. And you too. What did that guy mean when he was talking about the other side?
You think I'm strange, don't you?
Of course I do.
Well, I don't like this village much either. Don't worry. I won't let you turn into one of them. I promise.
What's that supposed to mean? Hey!
I'm trying to sleep.
How can you sleep when all this is going on?
Creepy.
Dobra, to jeszcze zobaczymy, co to będzie tylko.
Emergency weather report. The Weather Bureau just reported a storm flood warning instead of a heavy rain alert.
Kurwa, nic nie słychać.
To nie miało znaczenia.
O, ale napierdolę.
Bez przesady, kurwa, z takim trzęsieniem.
Mommy!
O nie.
To jest młody Tymon.
A gdzie Pumba?
Misumi Tyni.
Tymon.
Kurwa, powiem ci, że ten czas w tej grze tak skacze. Czy nie wiesz, kurwa.
No ciężko się ogarnąć.
I told you not to drink from there. I hope you stayed here like I told you.
Co żeś chlała, krukwo?
Listen. They didn't attack for no reason. Somebody is controlling them. We have to stop whoever's behind all this madness. From now on, don't listen to what anybody else says, okay? Just do as I tell you to do.
Ty, jak nie było widać jego ust, to nawet to dobrze wyglądało.
Promise me.
Don't I always do what you tell me to do?
Widzisz, może to jest, może o to chodzi właśnie. Te usta psują efekt.
I think we should hurry up and try to get help before we do anything else.
It's coming after us. We can't be safe here. Come on. Let's go.
I tak jak dzisiaj zaczęliśmy streama grając Tymonem, tak kończymy streama grając Tymonem.
Tak.
Ile kurwa tych misji już mamy?
Bardzo mi się podoba rok 684 na samej górze.
Oddalić.
<laughs>
No. What the fuck?
To jest Anno Domini, roku pańskiego.
No tak. 1976. Czyli to była jakaś jedna cutscenka była z 70. A to była ta teraz, tak? Ta.
Mhm, to z tym trzęsieniem.
Ta z tym trzęsieniem, jak Tymon był dzieciakiem.
I jeszcze nie znał Pumby.
A tutaj? Ale czekaj, ile tu jest dni? O kurwa.
Leć w dół.
<gasps> Jezu Chryste.
No. 3 dni i potem wiesz, no to jakieś opowieści pewnie. No i weź potem połącz kurwa całą tą historię, nie?
Połapać.
Ale
Całkiem nieźle to zarysowali.
jedną niespójność już mamy.
To z tymi drzwiami?
Z tymi drzwiami.
No to właśnie to było głupie, uważam. To było bez sensu.
Bo nikogo tam wcześniej nie było.
To...